Wiesz, trzeba coraz większą uwagę zwracać na słowa. Człowiek myśli o jednym, mówi co innego i w efekcie może fatalnie się przejęzyczyć.
Jak to?
Normalnie. Wyobraź sobie, byłem kilka dni temu na imprezie. I moją uwagę przykuła pewna atrakcyjna pani o bujnych kształtach. Podszedłem, gdyż chciałem zaprosić ją do tańca. Ale myślałem o czym innym i w efekcie fatalnie się przejęzyczyłem. Zamiast powiedzieć, czy mogę panią prosić do twista, powiedziałem, czy mogę panią prosić o biusta. No i śmiertelnie się obraziła.
Ty masz rację, to przejęzyczenie może być bardzo niebezpieczne. Też ostatnio miałem taką sytuację. Siedziałem z żoną przy śniadaniu, no, bardzo przyjemnie, no, grzanki, kawa, jajko. W pewnym momencie poprosiłem żonę o sól. Ale że byłem bardzo zamyślony, zamiast powiedzieć poproszę o sól, powiedziałem, ty stara kurwo, zmarnowałeś mi dwadzieścia lat życia. No i jestem sam.